Dzisiaj dosta... Nie no, nie wierzę, kurwa. Ha! Ty, ja nie mogę się nawet wypowiedzieć, następny bonus siedzi. What the fuck? I co, znowu bez problemu do tego poziomu? Piątego takiego dobrego już nie da. A jednak, kurwa. <laughs> Ej, ale lecimy tutaj. Ja pierdolę, ty, ale na Lemonie też mogę zrobić super bonus by Hunta przecież, zapomniałem, ale ja... Bo nigdy nie robiłem jeszcze. Wow! Ej, to jest ten moment, gdzie wchodzimy na ostatni poziom. Będzie teraz kolosalny! Będzie teraz kolosalny, a tutaj możemy jeszcze dojść dalej. Ja pier... Idziemy! Dawaj, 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 dawaj! Wszystkie te... Kurwa, odbija mi się. Wszystkie połączenia teraz kolosalne. Pięć! Dawaj skatery, skatery, dawaj, zrobimy to! Ej, może... Może będzie max win! Kurwa, odbija mi się! Uff. Ja pierdolę! Skater! Skater i to będzie max win! Trzy spiny jeszcze, ej! Pobudka, halo! Jest! Jest! Ja pierdolę! Chyba mam to! Chyba mam to! <laughs> Chyba mam to! Chyba to mamy! Ty! To jest max win, kurwa! Wow! Eee! Ej! Yo! Co jest? Co jest? Nigdy takiego czegoś nie miałem tutaj! Yeah! Jest! Jest! Mamy to! Mamy to! Ja pierdolę, taki początek to wszystko przebiło! trzydzieści ka każdy sp- Kurwa, odbija mi się! Ja pier... Ja pierdolę! Na takiej stawce! Jeszcze dwa! To jest kurwa, to jest... O kurwa! To jest ponad sto ka! To jest po prostu ponad sto ka! Easy! To jest max win czy nie? To jest kurwa max win musi być! Jest! Max win! Kolejny w mojej karierze! Max win! Jest! Jest! Max win! Yo!